Moc widza. Dobra, teraz tak, wracamy do tego.
Arigato dla widza.
Mam opowiedzieć, jak się poznałem z Mieszkiem pierwszym. To teraz tak, czat. Inscenizacja.
Myjesz też moje?
Ja idę.
To ja robię stół w takim razie.
Tako.
No, dawaj.
Co ty kurwa siedzisz? <laughs>
Klin wróci cargo?
Teraz tak, babcia idzie. Tako. Kurwa, biegnę na niego. Mówię, Mieszek! I'm a single lady. I'm a single lady. I'm a single lady. Put your hands up.
I kiedy to było?
A Mieszek tam nie patrzy? To parę ją, kurwa! Nie.
Agent K zero dziewięć.
Ja mówię... Czekaj, to daj.
pięć złotych. Babciu, czy załatwi mi babcia pozdrowienia od Puzona i Petera?
Nie. Nie, bo nie ma, nie ma, nie ma jak z nimi...
Pozdrawiamy.
Nie mam z nimi kontaktu, więc...
Jeszcze na jeden.
Nie ma jak. E, proszę pozdrowić serdecznie kogo?
E, agencika zero dziewięć.
Agencik zero dziewięć.
Pozdrawiamy agencika zero dziewięć.
Pozdro, agencik zero dziewięć.
O. Arigato! I teraz tak, jak poznałem Mieszka? Przychodzę do niego. Siema, kurwa!
Kupę lat.
A on do mnie tak. Elo szlucho. I tak, do mnie, do mnie. Elo stara rura.
Jeszcze nie dotarłem, zobacz.
A ja mu tak. I on do mnie mówi tak. Mówi, co ty kurwa? Chcesz się bić? Ja mówię do niego, Mieszek. Tak jakby ja z tobą i z Polską nie mam, e, jakby to powiedzieć, żadnych... Nie, nie mam jak, no nie mam podjazdu, totalnie, totalnie. Mówię, Mieszek, no będzie problem. Problem będzie. Jak ja <laughs> popatrzę na niego i on płacze. I teraz tak, i mówię Mieszek, i uwaga, było tak. Hu, hu. Robię. Pojechaliśmy na narty i na nartach były problemy, co nie? Bo babcia się wywaliła. O! Co jest gotowe?
Stół wytarty.
Minus punkt za to, że użyty bezpodstawnie. Niestety, Stawsonik, kocham cię, ale minus punkt. Minus punkt. Minus dziewięć punktów? More. Zaraz go rozjemie czas. Żartowałam, kocham cię, co Stawsonik. Dobra. I teraz tak, byliśmy z Mieszkiem na nartach. Jedziemy. Tylko między ten, między drzewami.
Byłoby wygodnie, jakbyśmy do takich małych talerzyków sobie je wzięli.
Kolejne takie stream babci.
I potem patrzę na Mieszka, on na, na snowboardzie leci, to ja? Tak o. Prosto i tak o.
To widelcem trzeba.
Leci, leci między drzewami, między drzewami, tak o. Potem się wracam. Mówi, Mieszek, no ja.
Brutalny. pięć złotych. Za ile babcia rozbije jajko na głowie Petera?
Uwaga, nóż.
O, tutaj mocna, mocna faktura musiałaby wlecieć. <laughs> <laughs> I teraz tak, z Mieszkiem lecimy między drzewami. I nagle słyszę...
Na twoja stara.
Tym kątem.
Ja, czekaj, donate.
pięć złotych. Cześć babciu, zmień nazwę na babcijne gotowanie, o e o e o e o e o i cieplutko pozdrawiam.
Ale nie leci krew.
Pozdrawiam również na pletka. I teraz tak, usłyszałem między drzewami. Mówię, co jest kurwa, tak jakby... Czy to Mieszek, czy co? O co chodzi, czy nie? Ja patrzę, ty, on połamany leży, tak, kręgosłup tako wystaje, co nie?
Na molasy. pięć złotych.
Z szyi, tu o.
Siema babciu, co z pomysłem, że jak anarchia się skończy, to zrobisz film, jak to wyglądało po bitwie Marki na Wisłą, kula ziemska przedstawiająca Azję i Australię, kula ziemska przedstawiająca Europę i Afrykę, czerwona kropka, mężczyzna, piosenkarz, karnacja średnia, strażak, karnacja ciemna, strażak, karnacja ciemna, mężczyzna w
Tak o kręgosłup. Patrzę, on piszczela ma w, kurwa, w stu siedmiu miejscach złamanego. Ja mówię, daj się tak Mieszek? On do mnie, bez problemu. Bez problemu. Tak o. Zajeżdżam. Fajnie.
Czemu tyle ciemnych?
I teraz tak. <laughs> Zajechaliśmy. Ja mówię, Mieszek, wszystko będzie dobrze, a on do mnie: nie podchodź do mnie, ruro!
Podzielimy się tym samym.
Ja się wyleczę!
A.
I ten, i ten Bernardyn ta z taką beczułką podszedł i ten, i zaczął, i zaczął tam, wiesz, tam uf, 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 że on, on go uratuje, co nie? No, wtedy się obudziłam i zobaczyłam, że w pościeli gówno leży. No i ta cała historia. A jakby...
I oto na...
Coś jeszcze?
Eta moja historia.
Eta moja historia. Dobra, przechodzimy do steku. A